Witajcie w firmie Inter-Eco, gdzie odpady zyskują nowe życie. Ja nazywam się Dominik Witkowski.
A ja nazywam się Tomasz Kruk. Od dwunastu lat tworzymy firmę, która działa w obszarze ochrony środowiska i która zajmuje się zbieraniem surowców wtórnych w postaci tworzyw sztucznych oraz papieru.
Chcemy dalej się rozwijać, chcemy poszerzyć naszą działalność o proces przetwarzania surowców wtórnych.
A przede wszystkim chcielibyśmy odczarować wizerunek firmy, która zajmuje się odpadami.
Do tej pory dzięki naszej działalności ocaliliśmy około miliona drzew.
Wesprzyjcie nas w naszych działaniach, a kto wie, może wkrótce ocalimy kolejny milion bądź też dwa miliony drzew.
Mamy konkretną wizję oraz plan, aby kontynuować naszą misję.
Pokażemy Wam, jak to, co dla wielu osób jest odpadem, może być cennym materiałem w procesie produkcji.
Będziemy wdzięczni za każdy komentarz oraz wsparcie dla naszych działań.